Słońca. Na zaćmienia, na wybuchy na słońcu, na wszystkie te efekty, które są fascynujące i straszne. Wyszło słońce zza bloku, trochę jeszcze chłodnawe, zaraz schowa się w chmurach albo spojrzy na trawę, a na pewno po czasie najwłaściwszym z właściwych zniknie znowu, za blokiem, wśród ciemności prawdziwych. Nowe słońce zza bloku potem spojrzy mi w okno, nowe słońce jak tamto albo lepsze, podobno, znowu przejdzie po niebie w takim tempie jak tamto, potem zniknie za blokiem i ciemności zapadną. Nowe słońce ponownie wstanie blade, leciutko i popłynie przez niebo wysłużoną już łódką i dopłynie do brzegu i wysiądzie z tej łódki i zapytam, a czemu dzień tak krótki, tak krótki? Nowe słońce następnie o poranku się zjawi. Ile słońc jest za blokiem, ile słońc tylko dla mnie, ile słońc znika cicho za wielkimi chmurami, ile wschodów i znikań wkrótce będzie za nami. W moim mieście za blokiem, który stoi za oknem, zgromadzenie słońc czeka na codzienny spacer. Pewnie cicho gaworzą, siedząc w swoim parnasie, pewnie wszystkie je spotkam w swoim czasie, pewnie wszystkie je spotkam w swoim czasie, pewnie wszystkie je spotkam w swoim czasie. Nowe słońce następnie o poranku się zjawi. Ile słońc jest za blokiem, ile słońc tylko dla mnie.